Cześć wszystkim, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku w Ogniu Pytań, czyli w serii, kiedy to nie produkty, nie usługi, nie rzeczy są w głównym kręgu zainteresowań, a wasze pytania i moje odpowiedzi. Postaram się zrobić to najlepiej, jak tylko potrafię. Mam nadzieję, że zadaliście trudne pytania. Tutaj prezes już mi powiedział, że jest jedno pytanie, które wywołuje po prostu...
Jest, jest ich dużo.
Ale to jedno. New York Times, słyszę, że gdzieś tam już podobno piszą, a także tygodnik Winogradzki w Poznaniu. Ciekawi? Zaczynamy.
Jak dzielicie się wynagrodzeniem i czy Łukasz ma umowę, czy giba na czarno? Czy zostałeś oszukany? I to jest to pytanie, panie kolego. Z miniaturki.
O!
Ale jest dużo pytań. Czy masz dziewczynę, czy jesteś w związku?
No, to w takim razie zaczynamy, moi drodzy. Cóż tam pierwszego mamy?
Czy w dzisiejszym dziennikarstwie jest miejsce na obiektywizm?
Absolutnie nie. W dzisiejszych czasach jest miejsce na kłamstwo, wyłudzanie i na głupotę. To jest to, co zauważam ja. Każde dziennikarstwo, nieważne czy to jest dziennikarstwo rozrywkowe, informacyjne, czy jakiekolwiek inne, zarówno te, które tutaj też jest prowadzone, to może jest takie quasi dziennikarstwo. Natomiast jest to rzecz, która jest bardzo subiektywna. To, że coś smakuje, podoba się, lubimy czy nie lubimy, to jest nasza, ob-, nasz obiektywizm, który przeradza się w subiektywizm. Dlatego dziennikarstwa takiego w dzisiejszych czasach nie ma. C N N będzie nadawało na Bidena, natomiast A B C będzie mówiło, że Donald Trump to jest najlepszy polityk. I to jest ta różnica. A w, w polskiej sferze medialnej to jest już nad wyraz widoczne. Ten dualizm medialny, PiS tu, ci tamto. A na YouTubie też tak jest. Są pewne gamy ludzi, którzy bardzo lubią, nie wiem, treści typu bum bum.
Co znaczy?
<laughs> Taki rum. Ten, co kupiliśmy ostatnio. No, więc y, uważam, że w dzisiejszych czasach y, obiektywizm jest rzeczą wymierającą. I to bardzo mocno.
Co robicie z nadmiarem jedzenia z testów? Prawda, <laughs> tylko prawda.
Tylko, jeżeli jest to coś smacznego, to najczęściej zabieramy ze sobą i w dalszej części konsumujemy. Jeżeli jest to coś niesmacznego, no to niestety, ale no jeżeli macie rzecz niesmaczną w domu, no to dajecie ją nawet osobom, które do was przychodzą, bliskim. Nie, nie chcecie ich częstować rzeczą, która jest niedobra, więc takie rzeczy są po prostu usuwane ze świata. Czy w przypadku kosza na śmieci, czy po prostu zostawienia chociażby dla, nie wiem, ptaszków czy zwierząt. No ale jeżeli coś mi nie smakuje, no to no wyobraźcie sobie, że nie będę tym częstował innych. Ale jeżeli jest coś dobrego, no to jak najbardziej.
Według ciebie nagrywanie na YouTube to dobry biznes?
To wszystko w zależności od tego, jakie treści się tworzy, ale na pewno nie jest to praca, która wymaga nie wiadomo czego. Absolutnie.
I to już zresztą poprzednio to mówiłem i zawsze będę to mówił, że na więcej mówią ci, którzy... Jest takie świetne przysłowie, świetne. Krowa, która dużo muczy, mało mleka daje. I ci, którzy mówią, że jest tak ciężko, to właśnie mają absolutnie na odwrót. Ale jeżeli jest ktoś z pomysłem, który chciałby wtargnąć na scenę YouTube'ową, to myślę, że jest to odpowiednie medium.
Mhm.
I bardzo hegemoniczne, mam wrażenie, bo no nie widać konkurencji.
Teraz wszyscy sprawdzają w Google Hegom... He...
<laughs> Nie no, hegemonizm, no po prostu monopolizm. Bycie na topie i nie mieć żadnej konkurencji.
Pytanie ciekawe, czy zostałeś oszukany?
W życiu?
Tylko po...
Pff.
w, w życiu na YouTubie.
Zostałem oszukany, okradziony, zostałem, mm, no co więcej, wyrypany na, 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 na znajomość, na pieniądze.
No.
Tak, jak najbardziej. Ale to jest też fajna nauka i lekcja na przyszłość. Ja też oczywiście sam wiele błędów popełniłem, gdzie dużo osób na tym na pewno uroniło niejedną łzę. I do tego też, to też trzeba powiedzieć, że nie tylko ja jestem, kurna, Chrystusem narodów. Absolutnie. Mm, ale tak, tak, zostałem. Wielo, wielokrotnie się zawiodłem, dlatego bardzo mocno moja selekcja wśród znajomych i przyjaciół wpłynęła na to, gdzie, jak, jak to teraz wygląda. Bo jest praktycznie zerowa.
E, polityka? A pójdzie polityka, mówimy.
No chodźmy!
Jak oceniasz powrót Tuska na scenę polityczną? W ogniu pytań!
Donald? Donald? Wolałbym Trumpa. Jakoś żywię do tego człowieka sympatię, ale chyba przez to, że jest po prostu taki medialny. Sobie zarąbisty dokument o nim oglądałem. Donald Tusk. Donald Tusk, postać na pewno yy, niesztandarowa, postać, która bardzo mocno wybiła się na tle politycznym i w Polsce, i co ciekawe, w Europie, a nawet i na świecie. Jak oceniam jego powrót? No, powrócił troszeczkę jak taki, no, Leonidas z tarczą, bo jego przyjście wśród lewej strony, prawą po prostu określamy tych, którzy są u władzy, tylko dlatego, to widzą w nim osobę, która może poprowadzić do końca obecnego rządu. Czy tak będzie, czy nie będzie? Dla mnie, ja jestem, można powiedzieć, apolityczny i nie, że mówię, żeby wymiksować się z pytania, bo nie mam swoich, czy polska polityka.
No, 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 no.
Synku, nie wiesz, kim zostań? Zostań politykiem.
Jesteś apolityczny?
Jestem bardzo apolityczny, jednakże mam swoje, swoje, wiesz, swoje preferencje, ale no niestety nie ma takiej partii, która by w stu procentach odpowiadała.
Preferencje.
Bardzo podobają mi się, jeżeli chodzi o kwestie ekonomiczne, postulaty Konfederacji, czyli można tutaj powiedzieć, że bardziej prawej strony, ale obyczajowo bardzo mi się nie podoba, z jaką pogardą od, odnoszą się do innych ludzi, którzy mają odrębne zdanie polityczne niż oni. To jest absolutnie straszne. I to mi się bardzo nie podoba. Bo jeżeli ktoś Nie szanuję innych pod tym kątem, bo ja na przykład lubię, nie wiem, żeby służba zdrowia była sprywatyzowana, a ty mi powiesz, że naprawdę?
No właśnie było pytanie o służbę zdrowia. No.
No to moim zdaniem powinna być sprywatyzowana. Dzisiaj y, instytucja lekarza rodzinnego to jest tak, jak ty byś do mnie przyszedł. Jakie tabletki? Aha, Duomox, dobrze.
No też...
Ja mam takie doświadczenia z takimi lekarzami, ale to niedługo będziemy sprawdzali na organoleptycznie. No.
Mogę?
No, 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 no.
Twój największy kompleks. Chcesz o tym mówić? Zastanów się. W ogniu pytań.
<laughs> No, no w ogniu. Mój największy kompleks. Ogólnie kompleksów jakby takich nie posiadam, jednakże z wiekiem, z wiekiem zauważam, że moim kompleksem stają się włosy. Bo mam ich kurwa <laughs> coraz mniej. Ale to wszystko jest do zrobienia. I tym się pocieszam. Nie jest źle, jeżeli zostałaby mi taka glaca, jaką mam obecnie, gitara. Ale jak się zacznie dziać gorzej, trzeba będzie się wkłuć. I kiedyś miałem super kompleks, to co ty masz, a ja nie mam.
Brody.
Zarost. Ja pierdyle, jakieś robiłem sobie zdjęcia w Photoshopie i sobie dodawałem. Teraz fajna aplikacja, że on ci ładnie to robi, nie jakieś to jak w Paincie, <laughs> wszystko ma z jednej kreski. Bo tak tragiczne. I miałem tytuł. Tytuł zdjęcia. Prawdziwy ja.
Jak dzielicie się wynagrodzeniem i czy Łukasz ma umowę, czy giba na czarno?
<laughs> Naprawdę ktoś tak powiedział?
No.
Wykreśl go. Nie podoba mi się.
Zaku dziewięć dwa dziewięć. Mam mu odpisać?
Czekaj, zaraz zadzwonimy, kurwa. <laughs> Nie no, moi drodzy, znaczy to, to, to jest absolutnie niedorzeczne pytanie. Pytanie jest niedorzeczne po pierwsze, jeżeli chodzi o mm, kwestię umowy, która obowiązuje naszą dwójkę, czyli właścicieli tego medium, na którym obecnie się znajdujemy, to jest nasza prywatna sprawa i mam nadzieję, że każdy z was to rozumie, ale teksty typu ty, czy, to, to, to bardzo nieeleganckie w ogóle, że ktoś tak napisał, może humorystycznie pewnie, bo to takie bardziej na razie się nawet zaśmialiśmy z tego, ale chciałbym bardzo uwrażliwić ludzi, żeby nie myśleli sobie, że to jest twór jednej osoby, bo nigdy tak nie było i nigdy tak nie jest. I to musi wybrzmieć mega wielkimi zgłoskami.
No nie gibam na czarno.
No nie, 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 no jakie to jest w ogóle, to jest... W, no prześmiewcze, ale ja nie lubię, jak ktoś tak mówi.
A to prześmiewcze bardziej, bo jest taki... <coughs> O, koronawirus.
A za swoimi, a za sto, <laughs> a za swoimi stanę w ogień. To wszystko z North Face'a. North Face, no to teraz słyszałem.
Nie.
Ale dużo masz rzeczy.
No mam. I to jest to pytanie, panie kolego. Z miniaturki.
O!
Ale jest dużo pytań. Czy masz dziewczynę, czy jesteś w związku, twój najdłuższy związek, ale najwięcej pytań, ale to chyba po ostatnim odcinku z księżmi. Pojawia się pytanie, Dymitr.
To już wiem. Czy jesteś gejem? <laughs> Aż nawet dzięcioły się zaśmiały. Dobrze, więc teraz, moi drodzy, ucinamy wszelkie spekulacje.
Jestem!
Tak! Nie jestem. Ja w ogóle nie wiem, znaczy rozumiem, o co wam chodzi, gdyż yy, nigdy oficjalnie, medialnie nie pojawiła się przy mnie żadna kobieta, nie pojawił się przy mnie żaden mężczyzna, ale...
Ja się pojawiłem.
No, no, no daj rączkę. <laughs> Ale jeżeli chodzi o to, że ja po prostu tego nie lubię. Yy, uważam, że życie prywatne, a życie w, przed kamerą powinno być bardzo mocno od siebie odseparowane. Ja wiem, wiem jak dzisiaj wygląda świat, że dzisiaj ludzie dzielą się tym, co zjedli, czy było smaczne, czy to miało super skład, czy nie miało. Później, że idą spać, good morning, hello. Ja po prostu taki nie jestem. Uważam, że naszym największym darem od życia jest to, że możemy żyć prywatnie z pewnymi osobami. Jasne, miałem pewne epizody w życiu, miałem y, dziewczyny, miałem chłopaków. <laughs> No, dobra, nie, no dobra, bo zaraz znowu będą myśleli.
No nie żartuj.
Nie, y, jeżeli chodzi o kwestię orientacji, jestem w stu procentach osobą heteroseksualną. Miałem kilka związków w swoim życiu, ale to są, moi drodzy, i mam nadzieję, że to uszanujecie, moje prywatne kwestie. Kiedy widzicie mnie, albo widzieliście na mieście z y, dziewczyną, to ja wiem, że wtedy inaczej do tego podchodzicie. Szanujecie i respektujecie to, że ja teraz nie jestem tak jak tutaj, o, przed kamerą i odpalamy i wtedy jasne, możemy sobie i robić zdjęcia i to, bo to jest, to się łączy z tym. Jednakże kiedy wychodzę i chcę normalnie spędzić czas, to i to mi się bardzo podoba, że tak rzadko coś takiego jest miejsce. Tylko przyjdzie człowiek i powie, cześć, życzę wam miłego obiadu, fajnie, cieszę się bardzo.
Focia, focia.
I to jest nawet focia, focia.
To wiesz, to narastało z racji tego, że tematy poruszane.
Ja wiem.
Ale to, to wiesz, fajnie dziennikarsko, różowe okulary.
No to oczywiście.
Ale to też jest element wizerunkowy.
No tak, tak.
Bardzo stary widz, widać, czy powróci making of.
No. No chciałbym.
Przez dwa F.
<laughs> O! Chciałbym. Making of mi się mega podobał. Te, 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 ja jak szczerze wam powiem, jak patrzyłem sobie na film, to ten Q and A, to, to przewijałem te odpowiedzi. Sam faktem, że sam, sam na nie odpowiadałem, ale te making ofy były tak zarobiste, one mi się tak podobały. Tylko że teraz jest ich po prostu mniej i ta realizacja stała się trochę tak, że to niby jest nagrywane jako live i są wpadki językowe, ich nie ma i czasami coś się źle powie, jasne. Ale po prostu nie ma już tak tego... No nie, no musiałbym się chyba specjalnie wywalać albo robić siebie, nie wiem. Wiecie, o co chodzi? To, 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 tam to było naturalne. A teraz, żeby making of był, no to, to by było sztuczne. Jeżeli będą pewne sceny, takie backstage'owe, to trzeba byłoby może znaleźć inne medium do tego.
Bardzo dużo tych pytań o twoją orientację, bardzo.
Ale wiesz, jeszcze, jeszcze nawiązując troszeczkę do tego, z czego to wynika? Moim zdaniem wynika to z tego, że rzeczywiście ludzie w dzisiejszych czasach dzielą się wszystkim. Totalnie, totalnie wszystkim. A tutaj nie było nigdy pokazywane, czy na takim obiedzie, czy na, czy na imprezie, czy w życiu, czy to i tamto, bo po prostu są ludzie, którzy cenią swoją prywatność i mają to za jedno z najważniejszych aspektów życia. Ja przynajmniej tak mam i, i chciałbym to kontynuować.
Czy ciężko jest być zawsze obiektywnym przy sprawdzaniu?
Nie jest, ponieważ jeżeli macie w głowie pewną misję i chcecie robić to dobrze, uczciwie, rzetelnie, to nie, nie jest ciężko. I jeszcze jedna kwestia, bo często jest to, nie że zarzucane, ale często piszecie o tym, a nie pamiętasz tego odcinka z tymi burgerami, z tymi, z tymi. Pamiętam doskonale, moi drodzy. I chciałbym zaznaczyć jedną kwestię, tam nie było chwalenie, tam było recenzowanie. A to są dwie bardzo osobne od siebie kwestie. Dobrze, moi drodzy, bardzo Wam serdecznie dziękuję za kolejne nasze spotkanie. Yy, chcieliśmy to połączyć, bo to pytanie główne, które padło, czyli o orientację seksualną, ja o nim wiedziałem, o innych absolutnie nie. Chcieliśmy to wwiązać w jakiś tam konkretny temat. Nie dało się, dlatego postanowiliśmy, że ten odcinek, ten w to w ogniu pytań będzie takie widespread, czyli wiecie, generalne. Następne już będą bardziej, bardziej tematyczne. Dawajcie też swoje pomysły, o czym mógłbym Wam powiedzieć, o czym mógłbym się zwierzyć i spotkajmy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! A to się dziwnie czuję po tym coming outie. <laughs> Ale to nic nie szkodzi, moi drodzy, bardzo, bardzo dobrze. Chcecie zostać po więcej i wiedzieć właśnie takie bardzo ważne kwestie, to zasubskrybujcie kanał na górze, a później zobaczcie produkcję jedną i drugą. Do następnego. Pa!